Moi drodzy, wille na Koh Samui, to co mówiłem ostatnio, to jest wciąż dobry biznes. Jest bardzo dużo takich niewiadomych albo z informacji, które są sprzeczne z sobą, czy można mieć ziemię w Tajlandii, czy można mieć dom w Tajlandii na siebie. Ten temat wyjaśnimy w następnych odcinkach, więc zasubskrybuj, bo ten temat jest bardzo prosty, ale na pewno, co już musisz teraz wiedzieć i jest absolutnie pewne, da się robić zajebiście duży biznes na willach, które właśnie za mną powstają. Jesteśmy w tym momencie tutaj na budowie, na projekcie Dzika Orchidea, Wild Orchid, który jest budowany przez Polaka. Tutaj wyprzedaliśmy w niecałe trzy tygodnie całe to osiedle. Wille, które były po cztery miliony siedemset tysięcy batów, to jest około stu czterdziestu pięciu tysięcy dolarów. Two bedroom z basenem i oczywiście z kawałkiem działki, z miejscem parkingowym na samochód. Te wille tutaj, które widzimy, ja tutaj zrobię Wam w tym momencie przebitkę z materiału, gdzie ta działka była praktycznie pusta, płaska. Dopiero budowa się zaczęła. Zwróćcie uwagę, niecałe dwa miesiące później budowa już wygląda w ten sposób, że stoją mury, dach za niedługo będzie instalowany. Tutaj akurat są rzędy willi two bedroom, czyli dwie sypialnie, living room, basen do tego. A za mną po mojej prawej stronie budują się trzy sypialniowe wille, trzy bedroom, plus oczywiście salon i całkiem spory jak na tą, że tak powiem, posiadłość basen. Ta lokalizacja to jest pięć minut do plaży Lamai i do całego centrum turystycznego właśnie w Lamai. Lamai było pierwszym spotem na wyspie Koh Samui, takie znane właśnie z wszystkich tych walorów wyspy, które ci, którzy już byli, to znają, a ci, którzy obserwują w ogóle social media, no to możecie sobie tylko wyobrazić, co jest tutaj akurat w Tajlandii. Na tych willach inwestorzy, którzy kupili to końcem tego roku, jest grudzień, kiedy nagrywam ten materiał, sprzedaż była prowadzona w październiku i już zarobili około dwadzieścia procent, dlatego że są w stanie sprzedać te wille za około pięć siedemset, sześć milionów, teraz tak jak stoją, bez jeszcze żadnego wyposażenia w środku. To jest właśnie biznes, który, tak jak mówię, rośnie na Samui. To nie jest tak, że zmienił się w ciągu dwóch miesięcy, ktoś zarobił dwadzieścia procent. Zarobili ci inwestorzy dwadzieścia procent, bo tutaj była po pierwsze bardzo dobra cena, po drugie te wille, które są właśnie w okolicach Lamai, tych działek jest coraz mniej inwestycyjnych. Ceny też tych działek poszły bardzo do góry na koniec roku, a wyprzedana inwestycja zawsze podnosi cenę. Tutaj można robić tak zwane też flipy na rynku pierwotnym i między innymi na takiej willi można było zarobić um, Około trzydziestu tysięcy dolarów praktycznie w dwa, może trzy miesiące. Oczywiście ten wzrost później zostanie wyhamowany, bo zrobiona willa generuje określony dochód, je się wynajmuje albo na short term, albo na long term. Oczywiście w krótkookresowym najmie jesteśmy w stanie dużo więcej wyciągnąć, a jeżeli się martwisz, że ktoś, kto mi to, tą willę, willę ogarnie, kto się tym zaopiekuje, to są tutaj wyspecjalizowane firmy, które mega dobrze ogarniają temat, ty tylko liczysz praktycznie kasę i sprawdzasz sobie w kalendarzu, kiedy twoja willa jest wynajęta i jak ten biznes się kręci, masz cały czas pod kontrolą. Sprzątanie, wynajem, również jakimiś ewentualnymi zniszczeniami. To cię w ogóle nie interesuje. Willa oddana do firmy zarządzającej to jest willa, która jest w dobrych rękach i nie musisz się martwić, że tam się klamka urwała, jakaś uszczelka się, nie wiem, jest do wymiany pod prysznicem. Jest wszystko, że tak powiem, ogarniane przez firmę, która się tym zajmuje. Następna inwestycja, jestem pewny, że wyprzeda się w przeciągu maksymalnie dwóch tygodni. To drugi projekt Wild Orchid, robiony po drugiej stronie wyspy, w świetnej dzielnicy i każdy dom będzie miał sea view, czyli każdy dom będzie miał widok na morze. W domach, które będą miały oczywiście to sea view, te ceny są zdecydowanie już wyższe, jeśli chodzi o wynajem, no bo oczywiście klienci wolą mieć sea view i są w stanie za to odpowiednio też więcej zapłacić. Jest w tym momencie waiting list. Na tej nowej posesji będzie dwadzieścia pięć nowych domów. W tym momencie już mamy kolejkę osób oczekujących, jest osiem osób, które czeka w kolejce, czekając dokładnie na tego samego dewelopera, czekając na tą samą ofertę w bardzo podobnych układach. Przypomnę jeszcze, że będzie sea view dla każdego jednego domu z działką zaprojektowaną w ten sposób, że dom będzie stał na palach, żeby nie tracić działki na przykład na parking samochodowy, będzie pod domem miejsce na twój samochód, a działkę będziesz mógł oczywiście wykorzystać dla siebie, plus zajebisty taras z przepięknym widokiem. Przebitki na pewno się tutaj też em, znajdą i pokażę Wam za chwilę również w przebitkach część tej działki, a najlepiej zasubskrybuj, bo następne, y, w następnych filmach zrobimy tutaj oczywiście rzut i przelecimy dronem przez całą działkę, żebyś wiedział, co ewentualnie możesz kupić na wyspie Koh Samui. Two bedroom sprawdzają się najlepiej w tym momencie, w ogóle nie wchodzi się w tematy dużych willi, dlatego że jest ich dużo, ciężej je wynająć, konkurencja, jeśli chodzi o małe budownictwo, jest coraz większa i two bedroom rotują najlepiej, więc jeżeli chcesz zainstalować się tutaj na wyspie, mieć własny biznes, a być może też dom, do którego będziesz częściowo przyjeżdżał i spędzał na przykład część zimy na Koh Samui, a część powiedzmy lata będziesz wynajmował, to zapraszam do kontaktu.
Varsovia Estate, twój polski adres w egzotycznej Azji.